Dzień dobry. Dzisiaj w ciut innych okolicznościach przyrody, ale realizujemy temat drugi, klasa siódma. Temat dzisiejszy to rewolucja przemysłowa. Koniec XVIII wieku to bardzo intensywny rozkwit Wielkiej Brytanii. To właśnie w Wielkiej Brytanii rozpoczęła się ta rewolucja przemysłowa, o której będziemy mówić. Dlaczego tam? Ponieważ sama Wielka Brytania stosunkowo szybko przeprowadziła pewne zmiany. Zrezygnowała z feudalizmu, wprowadziła nowoczesne narzędzia, do tego duże obszary przeznaczyła na hodowlę m.in. owiec, których wełna stała się głównym surowcem do przemysłu włókienniczego. Zmieniła się też liczba robotników, moi drodzy, bo w tym momencie aż tylu nie potrzeba było chłopów na wsi, stąd takie zjawisko migracji do miast, a również emigracji, bo część chłopów wyjeżdża na kolonie angielskie w poszukiwaniu właśnie pracy. Zarówno w Wielkiej Brytanii, jak i w Europie w drugiej połowie XVIII wieku bardzo wzrosła liczba ludności. Co za tym idzie? No idzie zapotrzebowanie na wszelkie produkty codziennego użytku. Dodatkowo dosyć spora ilość państw w drugiej połowie XVIII wieku składa ogromne zamówienia na zbrojenia czy umundurowanie. No i w związku z tym, jeżeli jest duże zapotrzebowanie, to też trzeba dużo wyprodukować. W takiej sytuacji zaczęto poszukiwać nowoczesnych metod, które pozwolą na jeszcze szybsze i większe, jeszcze szybszą i większą wydajność pracy. I w ten sposób właśnie narodzi się przemysł. Oczywiście do tego są potrzebne też nowinki technologiczne, bo bez tego przemysł by się nie rozwinął. Taką chociażby nowinką technologiczną, która się pojawia w drugiej połowie XVIII wieku, jest wynalazek Jamesa Watta. Jest to, moi drodzy, maszyna parowa. Ona jest w podręczniku rozrysowana, opisana, więc należy sobie przejrzeć w tą historię, jak funkcjonowała taka maszyna parowa. I w takiej sytuacji, kiedy pojawia się taka maszyna parowa i wprowadza ją się do manufaktury, czyli do zakładu, gdzie produkuje się ręcznie, to z czasem ten zakład produkcji ręcznej zaczyna się przekształcać w fabrykę, gdzie wykorzystuje się ludzi, wykorzystuje się maszyny do pracy. W ten sposób możemy produkować szybciej, taniej, więcej. I wszystkie te działania nazywamy industrializacją, czyli uprzemysłowieniem. Coraz częściej właśnie są te maszyny, zwiększa się produkcja. I tak duży wpływ tego przemysłu na życie ludności właśnie nazywamy rewolucją przemysłową. A co zaczęto produkować w takiej masowej ilości? Na pewno przemysł włókienniczy i tekstylny tutaj gra pierwsze skrzypce. Rozwija się hutnictwo, no bo jeżeli jest zapotrzebowanie na broń, no to musimy mieć, mamy większe zapotrzebowanie na żelazo niezbędne do produkcji właśnie tej broni czy maszyn.
Górnictwo się rozwija, bo okazuje się, że węgiel drzewny przestaje wystarczać do hut, musi to być węgiel kamienny, no i bardzo rozwija się transport. Pojawiają się dwa nowe środki transportu, które też są w podręczniku na stronie 17. Pojawiają się parostatki i pojawia się wynalazek George'a Stephensona, czyli pojawia się lokomotywa, byśmy powiedzieli. Nie, powiemy, że jest to parowóz. Pojawia się parowóz, no i zwiększa nam się, słuchajcie, w tym momencie ten transport. Rewolucja przemysłowa zaczęła się w Anglii, ale ogarnęła większość państw europejskich. W Belgii na przykład zwiększyło się wydobycie węgla i rozwinęło się bardzo hutnictwo. We Francji, co prawda, przeważało rolnictwo, ale było kilka ważnych ośrodków przemysłowych, chociażby takie jak Lyon. Do tego prym wiodą Prusy, które mają tak zwane Zagłębie Ruhry i to jest jeden z najważniejszych ośrodków przemysłowych w Europie i na Śląsku. Co do Europy Wschodniej, no tutaj nie mamy tak dobrze. W Europie Wschodniej nadal jesteśmy, tak można powiedzieć, w czasach feudalizmu. Nadal uniemożliwia się chłopowi przemieszczanie ze wsi do miasta. I jak w XVIII wieku Europa już jest uprzemysłowiona, tak Europa Wschodnia niestety stoi w miejscu i posiada tylko kilka ośrodków przemysłowych, nadal jednak hołdując tym zasadom, które były wcześniej, czyli systemowi feudalnemu. Ponieważ zaczynamy dużo wykorzystywać maszyn napędzanych parą, pojawia się elektryczność, moi drodzy. Jak się pojawi elektryczność, to też zwiększy się czas pracy, tak? Bo będzie można popołudniami, wieczorami, być może w nocy dalej pracować. I te wszystkie zmiany, które tak następują, mają bardzo duży wpływ na życie ludności. I mówi się, że w wieku XIX mamy do czynienia z cywilizacją przemysłową. Ożywia się handel, buduje się nowe linie kolejowe, buduje się drogi. Przez to też następuje proces urbanizacji, czyli bardzo szybko zaczynają rozwijać się miasta. Niektóre miasta tak się rozrastają, że zyskują przydomek metropolii, czyli bardzo dużych ośrodków przemysłowych i miejskich. W miarę tego rozkwitu pojawia się kapitał. Pieniądz to nie kapitał. Pieniądz jest wtedy kapitałem, kiedy zaczynamy go inwestować. Czyli pojawia się kapitał, czyli środek finansowy, który inwestujemy chociażby w maszyny po to, żeby powiększyć swoje zyski.
W związku z tym, że pojawia się tak duży kapitał, no to zaczynają powstawać banki, zaczynają powstawać giełdy. I w wyniku tych wszystkich przemian mamy do czynienia z nowym systemem społeczno-gospodarczym, który jest zwany kapitalizmem. Co to znaczy kapitalizm? Kapitalizm opiera się przede wszystkim na własności prywatnej, wolności osobistej, swobodzie konkurencji oraz ograniczeniu ingerencji państwa w sprawy gospodarcze. To jest pokrótce ten temat dotyczący rewolucji przemysłowej. Warto zwrócić sobie jeszcze na pewne wynalazki, które w tamtym czasie tutaj dosłownie zabłysnęły. Dlaczego dosłownie zabłysnęły? Ponieważ mamy Michaela Faradaya, którego odkrycie przyczynia się do skonstruowania silników elektrycznych, a Samuel Morse wykorzystuje impulsy elektryczne w budowie tak zwanego telegrafu. Na tą chwilę to wszystko z rewolucji przemysłowej. Resztę przeglądnąć, przeczytać w podręczniku. Dziękuję i do zobaczenia.